Hej, siemano, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Stolarz, to jest Call of Duty Black Ops dwa, czyli moja ulubiona gra i tryb jeden w komorze na mapie Slums. Okej, nie ma opierdzielania się, lecimy. To będzie krótki odcineczek, jeden jest. Lecimy do następnego ludziska. Jest drugi. Jest trzeci. I lecimy dalej. Jest czwarty. Mam nadzieję, że, to, <laughs> że uda mi się to wygrać, bo męczę się po prostu. Ma, czekam na, odcin-, znaczy na odcineczek, na rundkę, która dobrze mi pójdzie, bo dzisiaj coś niestety mi słabo szło, aż do teraz widzę. Wczoraj mi dobrze szło, W S G był wręcz zdziwiony, jak ja tak szybko celuję i zabijam ludzi, co, wiecie, to jest fajne dla mnie, ale nie dla niego. O kurde. Jeszcze tylko, jeszcze tylko dwa kile. I nie mogę zginąć, nie mogę zginąć. Nie mogę zginąć, nie mogę zginąć. Naprawdę fajnie by było, gdybyśmy to wygrali. Punktacją dziesięć do zera! dziesięć do zera! Jest! Jest! Wygraliśmy dziesięć do zera! Tak jest! O to mi właśnie chodziło! Jeśli film wam się podobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji, a ja was zapraszam na kolejne filmy z Call of Duty Black Ops dwa, Team Deathmatche, wszystko co chcecie, piszcie, jak wam się podobało, trzymajcie się, cześć!